Rola organu prowadzącego w całym, powiedzmy, procesie wnioskowania rozpoczyna się w momencie odebrania wiadomości mailowej od szkoły z przekazanym wnioskiem w formacie P D F. Niniejsza wiadomość będzie wyglądała w ten sposób. Będzie zatytułowana nowe wypełnienie formularza Laboratoria Przyszłości. Nadawcą będzie użytkownik usługi kropka gov małpa m c kropka gov kropka p l poprzez system WebAnkieta i będzie to kierowana wiadomość na adres mailowy, który jest najczęściej używany przez Państwa w kontakcie ze szkołą. System opiera się na założeniu, że to szkoły podają Państwa adres mailowy, ponieważ znają te adresy aktualne najlepiej. Treść wniosku będzie można pobrać za, w formie pliku P D F w takiej wiadomości mailowej oraz drugą, drugą powiedzmy ścieżką dojścia do, do formularza wniosków będzie link umieszczony również w każdym wniosku, który napłynie od szkoły. To, co istotne, co już padło, ale co chcemy zawsze podkreślać, to że wnioski powinny być rozpatrywane na bieżąco i składane indywidualnie dla każdej ze szkół, które podlegają danemu organowi prowadzącemu. Więc w momencie, kiedy taki wniosek napłynie, organ prowadzący powinien dokonać weryfikacji i złożyć taki wniosek za pomocą formularza, który jest podlinkowany w tej wiadomości oraz znajduje się na stronie gov kropka p l ukośnik laboratoria. Jeżeli pobierzemy wypełnienie P D F, są to trzy strony, które wyglądają w następujący sposób. Są tam wszystkie informacje, które są Państwu potrzebne do złożenia wniosku do wojewody. Nie ma tak naprawdę konieczności jakiegokolwiek kontaktu ze szkołą, o ile wszelkie te dane oceniacie Państwo jako poprawne. Mamy tu przede wszystkim nazwę szkoły, numer szkół w rejestrze szkół i placówek oświatowych, wnioskowaną kwotę wsparcia, województwo, powiat, gminę, miejscowość, kod pocztowy, wszelkie inne informacje. To, co dla Państwa może być niezwykle kluczowe, to w momencie, kiedy któryś z elementów wniosku wydaje się Państwu błędny lub nieprawdziwy lub są do niego jakieś wątpliwości, to niezwykle istotnym elementem jest kwestia osoby do kontaktu ze strony szkoły. Ważne, żeby Państwo w momencie, kiedy jakiś wniosek zostanie oceniony jako wątpliwy lub błędny, skontaktowali się z tą osobą. Tu jest podany jej numer telefonu oraz adres mailowy i wtedy poprosić najprawdopodobniej osobę koordynującą ze strony szkoły o złożenie ponownie wniosku z poprawionymi elementami.